Witajcie w kolejnym odcinku. Od kilku dni tutaj obok mnie wprowadzili się nowi sąsiedzi. Mieszkam w szeregowcu i za ścianą mam sąsiadów, którzy mają psa. I jest to bardzo szczekający pies, więc chyba już teraz na wszystkich moich filmach, póki tu jeszcze mieszkam, e, będzie słychać tego psa, który ciągle ujada. No nic, e, nie wiem, czy się polubimy. Okej, e, a dzisiaj taki trudny temat. Temat, o którym nie mówi się zbyt często. Taki trochę tabu. Taki temat ciężki i nieprzyjemny. Eutanazja ryb. Nie ukrywam, że nie jest to temat, który za bardzo chciałem poruszyć. To nie chciałem robić takiego filmu. Nie jest to ani łatwe, ani przyjemne, więc no, no taki trudny, taki trochę tabu temat. Ale pomyślałem sobie, że jeśli ja zrobię taki film, to może zaoszczędzę bólu i cierpienia wielu zwierzętom. I że taki film należałoby zrobić i stąd, stąd ten film. No co tu można więcej powiedzieć? Ryby to piękne zwierzęta. Zwierzęta domowe, jakby nie patrzeć. I bardzo często się do nich przywiązujemy. Ryby dość długo żyją. Na przykład taki welon potrafi żyć i nawet trzydzieści lat. Więc łatwo się do takich ryb przyzwyczaić. Traktujemy ich jak domowników. Niektóre ryby potrafią rozpoznawać swoich właścicieli. Można wchodzić z nimi w interakcję. Ale jak i wszystkie zwierzęta, ryby, o czym doskonale wiecie, również chorują. Czasami dość poważnie, aż do tego stopnia, że nie ma dobrych rokowań. I wiemy, że ta choroba skończy się śmiercią ryby. Najczęściej też ryba w czasie takiej choroby, w ostatnim jej stadium, bardzo cierpi. Co w tym momencie można zrobić? W tym momencie można przeprowadzić humanitarną, bezbolesną eutanazję. I o tym dziś jest ten odcinek. Eutanazja ryb jest często tematem pomijanym, bagatelizowanym przez właścicieli ryb, właścicieli akwariów. A należy wiedzieć, że źle przeprowadzona eutanazja, albo czasami nawet jej brak, powoduje jeszcze większe cierpienie ryb, które wskutek swojej właśnie choroby już cierpią. I zamiast zakończyć te męki, to bardzo często dodajemy im jeszcze cierpienia. Więc myślę, że temat jest bardzo ważny i każdy akwarysta prędzej czy później spotka się z tym problemem i trzeba wiedzieć, jak w takim wypadku postąpić, postąpić humanitarnie oczywiście.
I tutaj w tym momencie chciałem podkreślić, że eutanazja ryb może być prowadzona tylko i wyłącznie w wypadku, kiedy nie ma już innego wyjścia, kiedy zwierzę nie wyjdzie z choroby i ewidentnie cierpi. Nie przeprowadzamy eutanazji, bo nam się rybka znudziła, albo chcemy zmienić obsadę i chcemy się pozbyć ryb. To jest zwyczajne bestialstwo. Jeśli masz taki problem, nie chcesz tej ryby, bo na przykład jest agresywna, gania inne ryby, albo nie podoba Ci się, nie pasuje do Twojego wystroju akwarium i temperament Ci się nie podoba, albo generalnie rozmyśliłeś się i chcesz mieć zupełnie inną obsadę ryb. Wtedy taką rybę sprzedaj, podaruj komuś, zanieś do sklepu zoologicznego. Nie wolno w takim przypadku uśmiercać ryb. Jak sobie poszperacie na forach internetowych, na stronach internetowych o sposobach eutanazji, to znajdziecie wiele różnych przepisów. Ale wiecie co, czasami jak czytam takie opisy, to włosy jeżą się na głowie. Do jakiego bestialstwa można się posunąć. Ile głupich metod jest promowanych wśród akwarystów. Powiedziałbym bestialskich nawet. I dziś ja te metody będę omawiał, jedna po drugiej. Ryby bardzo często uważane są za stworzenia, które nie czują bólu i to jest naprawdę poważny błąd, taki dziwny stereotyp. Ryby tak samo cierpią jak inne zwierzęta. Mają złożony system nerwowy z ośrodkiem bólu. I uwierzcie mi, tak samo cierpią jak każde inne zwierzę. Może problem polega na czymś innym. Może na tym, że ryby po prostu nie wydają dźwięków. Bo gdyby ryba potrafiła skomleć jak ranny pies, to może sytuacja wyglądałaby inaczej. Nie podchodzono by w ten sposób do ryb. Ale ryby nie wydają dźwięku. Nie piszczą, nie skomlą. Więc nam się wydaje, że nie cierpią, a one cierpią po prostu w ciszy. Ja bardzo często obserwowałem takie zjawisko, że duża ryba, jeśli już jest na przykład w takim złym stanie, ona jest w takim stanie agonalnym, no to patrzymy na nią i ona cierpi, tak? No ona czuje ból, no trzeba jej pomóc i przeprowadzić eutanazję. Ale na przykład taki mały neonek, nie? On jest mały, więc to jest taka malutka rybka, to my to sobie tak powiem brzydko olewamy. Jak gdyby cierpienie zależało od wielkości zwierzęcia. Nic bardziej mylnego. Mały neon tak samo mocno cierpi, tak samo mocno czuje ból, jak duży gatunek ryby. Tutaj nie można w ten sposób spojrzeć, że to jest mała ryba, więc ten ból jest u niej taki no, mały albo nieistotny, albo w ogóle go nie ma, nie? Ale duża ryba, jak my tak patrzymy na nią, nie? No to ona już tak cierpi, widać, no, bardziej nam się może w oczy rzuca, nie? Ten, ten, ten ból, to cierpienie nam bardziej się rzuca w oczy, te cierpienie u dużej ryby. Po prostu doskonale to widać, tak? Ale u małego neona to już no tak nie bardzo to widać, tak? I mamy takie przekonanie, że to jest tylko mały neon, więc tam możemy to olać. No nic bardziej mylnego.
Ryby bardzo mocno odczuwają strach i stres. O stresie chyba nie muszę tutaj za wiele mówić. Ryba zestresowana bardzo często zapada na choroby. To jest zjawisko bardzo znane wśród ryb i słodkowodnych, i, a szczególnie morskich. Tam naprawdę jakoś mi się wydaje, tak powiem Wam z doświadczenia, że chyba e, zapadalność na choroby pod wpływem stresu u ryb morskich jest jak gdyby większa. Takie mam odczucie. Możecie się z tym nie zgadzać, to jakby wynika z moich tam prywatnych obserwacji i oczywiście nie jest to jakoś poparte jakimiś dowodami naukowymi. To są moje takie spostrzeżenia i nic więcej. Więc ryby odczuwają stres. No, ryba jak jest chora i jest już w złym stanie, ja myślę, że ona ma świadomość, że jej koniec jest bliski. To bardzo mocno ją stresuje, jak gdyby pogłębiając cały ból. W internecie, na forach internetowych znajdziecie bardzo dużo wskazówek, jak uśmiercić rybę. I niektóre z nich po prostu czytałem ze zgrozą. Myślę sobie, że człowiek, który wypisuje, ja to będę mówił oczywiście o tym za chwilę, ale są ludzie, którzy wypisują no, takie metody uśmiercania ryb, że po prostu szok, nie? Się zastanawiam, jak bardzo zaawansowaną ten człowiek miał martwicę mózgu. Ale posłuchajcie może od początku. No, taką pierwszą metodą jak gdyby eutanazji ryb jest niepodejmowanie żadnych działań. Po prostu ryba e, pomalutku sobie, pomalutku. No, to jest gorzej, że pomalutku, tak? Była szybka śmierć, no to mniej bólu, tak? Ale że ona pomału kona, no to jest uważane, to jest metoda humanitarna, taka naturalna, ryba powoli sobie pada. No ale tu o to chodzi, żeby ta ryba nie cierpiała. Mieliście ją w domu, kupiliście ją, odpowiadacie za nią. Mieliście zapewnić jej dobre warunki. Nie zawsze to się udaje oczywiście. Nie zawsze z waszej winy ryby chorują. Różnie to bywa. Więc e, jesteście za nią odpowiedzialni. I moim zdaniem patrzenie na cierpienie ryby, konającej ryby jest po prostu czymś no, no niefajnym bardzo, tak? I opinia to, że ona w naturalny sposób umiera, można jej pomóc, można skrócić to cierpienie. Ryba, która pomału kona w akwarium przez dłuższy okres czasu, po prostu dłużej cierpi, czuje ból. To jest jedna sprawa. No u ryb jest też tak, że jak ona kona, jeszcze żyje, to zaczynają ją często obgryzać na przykład krewetki czy inne gatunki ryb, jeszcze za jej życia, powodując jeszcze większy stres, jeszcze większy strach i jeszcze większe cierpienie. Moim zdaniem jest to niedopuszczalne. No taka popularna metoda, tak? Wpuszczamy rybę do ubikacji i jakby po problemie, tak? Oddalamy ten problem, pozbyliśmy się problemu, już nie musimy o nim myśleć, nie musimy na to patrzeć, nic nie musimy robić. Ciach do ubikacji, nie ma problemu. I tutaj bym zaklął siarczyście, ale tego nie zrobię na filmie, wiadomo dlaczego. Jest to po prostu zwykłe bestialstwo, totalny brak empatii. Mieliście rybę, która była członkiem waszego rodzi- waszej rodziny. Mieszkała u was przecież, w waszym domu, tak? I do ubikacji ją wyrzucacie? Jak śmieć? Jak jakiś odpad? Nie powiem co jeszcze? No dramat jakiś. To trzeba mieć zero empatii po prostu, zryty mózg. Sorry za słowa, ale jak można powiedzieć coś innego?
E, tutaj cierpienie tej ryby dopiero się zaczyna. Wy pozbyliście się problemu, już nie pamiętacie, tak? No, nie macie empatii, powiedzmy tak, macie już to gdzieś. Ale dla ryby zaczyna się koszmar. Ona jest w fatalnym stanie, bo chcecie się jej pozbyć, bo była w fatalnym stanie, więc ona trafiła tam, gdzie trafiła. Ogromny stres, ogromny ból, ogromny strach. Długo tam będzie konała. Nie róbcie tego, naprawdę. Następna metoda, o której słyszałem, to jest wrzucenie ryby do wrzątku. I tutaj po prostu to mnie aż zatyka, nie? Jak można było wpaść na taki pomysł? Jak trzeba być wypaczonym człowiekiem, żeby wpaść na taki pomysł, żeby wrzucić rybę do wrzątku? No fakt, ona tam umrze, nie? Nawet dość szybko. Ale wyobraźcie, wyobraźcie sobie taki ból? Jaki to jest potworny ból. Ryba jest delikatna. I się oczy tam po prostu zagotują, tak? Skrzela się poparzą. Za chwilę się zamkną, ona się udusi. Ale poparzenie tkanek to jest potworny ból. No to jest po prostu chyba najgorsza rzecz, jaką można zrobić. To wrzucić rybę do wrzątku. No ja chyba już nawet nie chcę tego dalej komentować. No zgroza po prostu. Człowieku, który to wymyśliłeś, psychiatra na pewno. Wizyta u psychiatry. No przeciwieństwo ugotowania ryby na żywca to jest zamrażanie. I to nie jest też humanitarna metoda. Ryba będzie się stresowała, będzie czuła ból, będzie czuła strach. Nie zamarznie od razu, to trochę potrwa, więc no, jest to metoda fatalna, długotrwająca. No chyba że macie, nie wiem, ciekły azot, tak? Ale w tym przypadku również odradzam. Są bardziej humanitarne metody. Zamrażanie ryb jest złe. Inna, również bardzo drastyczna metoda, również przerażająca, to jest wrzucenie ryby do mocnego alkoholu typu spirytus. Boże drogi, kto coś takiego wymyślił? Wrzucasz rybę, tak, ona tam szybko zdechnie, tak, tak, szybko, ale z jakim cierpieniem, nie? No, alkohol jest no, taki żrący, nie? Wypali jej oczy, e, mocno podrażni całe ciało w ułamku po prostu sekund, tak? E, zniszczy i popali skrzela, dostanie się do wewnątrz, no ta ryba zdechnie, ale cierpienie będzie okropne. E, coś strasznego po prostu. Nigdy tak nie róbcie. Nie czytajcie takich bzdur na forach. Nie powielajcie na forach takich informacji. To powinno być po prostu karane. Duszenie ryby dwutlenkiem węgla. Bardzo drastyczna metoda, bardzo bolesna dla ryb. Dość długo to trwa.
Więc ryba bardzo mocno się męczy, jest zestresowana, wystraszona, cierpi, dusi się. No, śmierć przez uduszenie, nikt mi nie powie, że śmierć przed, przez uduszenie jest metodą humanitarną. No chyba że ja jestem jakiś inny z kosmosu, nie wiem. Ale dla mnie to po prostu jest coś strasznego. Absolutnie odradzam tego typu metody. Ja rozumiem, macie dwutlenek węgla, tak, i wpadliście na genialny pomysł, że sobie tą rybę zagazujecie. No dramat, nie róbcie tego. Następna metoda, którą można znaleźć w internecie pod hasłem humanitarne uśmiercanie ryb, jest ryb, wyciągnięcie ryby z wody. No po prostu masakra. Wyobraźcie sobie taką rybę, która leży sobie gdzieś tam bez wody, pomału kona, dusi się, wysycha, w stresie, w strachu i to ma być humanitarna metoda uśmiercania ryb. Człowieku, który to wymyśliłeś, opisując tą metodę na jednym z forów, no po prostu żal mi ciebie, żal mi twojego człowieczeństwa. I opowiem Wam teraz o dwóch takich metodach, które są najbardziej humanitarne. Zabicie zwierzęcia nie jest sprawą prostą, nie jest sprawą łatwą. Ciężko jest coś takiego zrobić, ale czasami nie mamy wyboru. Czasami trzeba wybrać mniejsze zło, aby nasze zwierzę nie cierpiało. I taką bardzo taką metodą, no szybką metodą śmierci, bez bólu, przy minimalnym stresie, jeśli szybko to zrobimy, oczywiście umiejętnie, umiejętnie, jest dekapitacja, czyli odcięcie głowy, uszkodzenia rdzenia kręgowego. Powinno się to zrobić jednym szybkim ruchem, ostrym narzędziem typu nóż lub dość szerokie dłuto. Jednym szybkim, gwałtownym ruchem, aby zwierzę nie cierpiało. I to jest metoda, która uważam, że jest jedną z najbardziej humanitarnych metod pozbawienia życia chorej, cierpiącej ryby. Przy większych gatunkach ryb można rybę jeszcze ogłuszyć, a nawet czasami trzeba, tak jak to robią po prostu wędkarze. Ryba jest oszołomiona, nie czuje bólu, nie czuje strachu, ale oczywiście do tego trzeba mieć wprawę. I troszeczkę gorzej wygląda sprawa przy rybach małych, takich jak neon. Tutaj oczywiście można ostrym narzędziem obciąć natychmiast głowę. I tutaj może zabrzmi to bardzo brutalnie, i, ale można na przykład zmiażdżyć głowę małej rybie. Oczywiście dużej to już nie będziemy tutaj, no to by byłoby straszne, tak? Ale małej rybie typu neon można zmiażdżyć głowę po prostu w ułamku sekundy. Nie czuje również bólu. Ja wiem, jak to brzmi, zmiażdżenie głowy, nie? Ale fakty są takie, że ryba nie będzie czuła bólu. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Nie uważam też, że przy większych gatunkach ryb wbicie noża na przykład w serce jest metodą humanitarną. Raczej dekapitacja, tutaj przerwanie rdzenia kręgowego, Tu bym się skłaniał do, do tej metody przebijania tam serca, żeby się ryba wykrwawiła. No, to, to zbyt długo trwa, to zbyt duże cierpienie. Ja osobiście nigdy bym czegoś takiego nie zrobił. Ale co zrobić, gdy no, raczej nie podejmiemy się dekapitacji? Co można zrobić? Czy można w jakiś taki no, mniej brutalny sposób? No, jakby nie patrzeć, dekapitacja, odcięcie głowy rdzenia jest to brutalny sposób. Humanitarny, ale brutalny. Może ryba nie cierpi, ale jest to brutalna czynność. Co można zrobić? Można rybę powoli uśmiercić, jakby ona zaśnie, za pomocą olejka goździkowego. Potrzebny będzie olejek goździkowy, który bardzo łatwo można dostać. Podajemy pięć mililitrów na litr wody. Rozmieszamy ten olejek w niewielkiej ilości wody, powiedzmy sobie trzydzieści do pięćdziesięciu mililitrów. Dobrze go trzeba wymieszać, porządnie wymieszać. I ryba, która ma zostać uśmiercona, jest powiedzmy sobie w jakimś tam zbiorniku, wiadrze i tak dalej. To musicie wiedzieć, ile tego płynu jest, żeby dokładnie wyliczyć dawkę. Oczywiście ryba w tym wiadrze musi być w wodzie pobranej z akwarium, żeby jej dodatkowo nie stresować. Czyli te same parametry, sama temperatura. I wlewamy ten roztwór, który zrobiliśmy, do takiego wiadra. Ryba będzie powoli zasypiać. Ruchy skrzeli będą coraz wolniejsze, ryba będzie zasypiała. W tym momencie jeszcze raz taką samą dawkę po pięciu minutach wlewamy do tego pojemnika z rybą, jak gdyby przedawkowując to wszystko i ryba już się nie obudzi. Zostawiamy ją tam jeszcze na pół godzinki, godzinkę i w ten sposób bardzo humanitarnie, bez bólu ryba po prostu umrze. I moim zdaniem jest to druga bardzo humanitarna metoda na eutanazję ryb. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zaprosili mnie na wirtualną kawę. Jest mi bardzo miło. Jeśli chciałbyś mnie porwać na taką kawę, to znajdziesz link w opisie tego filmu. Jak zawsze dziękuję wszystkim wspierającym za to, że jesteście i że pomagacie mi w prowadzeniu tego kanału. Bez Was moja praca byłaby o wiele trudniejsza. Jeśli chciałbyś wspierać ten kanał, to jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy, że klikniesz wesprzyj tuż obok nazwy kanału albo w link w opisie tego filmu. A system dalej Cię poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdej chwili, bez podawania jakichkolwiek przyczyn. A wszystkich zapraszam na mojego Facebooka, gdzie jak zawsze dowiecie się troszeczkę więcej i przede wszystkim poznacie temat następnego filmu, zanim ten pojawi się na YouTubie. Zapraszam.